Nowe wiadomości, sytuacja jest napięta. Nie ma już zwykłych ludzi, są tylko zwierzęta. Nowe wiadomości, nowe wiadomości, nowe wiadomości, nowe wiadomości.
Najważniejsza powinna być twoja głowa, a nie ręka, dupa i noga.
Dzień dobry, witam wszystkich na czwartkowym, czwartek dzisiaj? Czwartek.
Boże, dobry Boże, czwartkowym.
Czwartkowym monitorze eurotycznym. Paweł, Gazeta Wyborcza, ale nie tylko, także Gazeta Polska, Nasz Dziennik, tudzież. Wyobraź sobie, że wszystkie informują o tym samym.
Fakt, Super Express, wiem, o czym chcesz powiedzieć, i Rzeczpospolita.
Bayern pobił Real.
Tak.
Bayern pobił wczoraj Real.
Widzisz, nie myślałem o czymś innym.
A widzisz, Bayern wczoraj wygrał w Madrycie 2-1. Co prawda Real poprzednio też wygrał 2-1 w Monachium. Tak? To monachijski? Tak, monachijski. W Monachium. No ale tym razem zestaw w karnych był lepszy. No i Bayern będzie grał w finałach Ligi Mistrzów z Chelsea. Także w tej sprawie wszystkie gazety są zgodne. Odnośnie innej sprawy, zacznę od tego, bo to jest hit wczorajszego dnia, związany prawdopodobnie z tym, że projekt ustawy emerytalnej zaczął procedowanie i miał wczoraj czy dzisiaj trafić do komisji sejmowej. Papałę zabił patyk,
No, wiesz.
<laughs> donosi Gazeta Wyborcza. Otóż wyobraź sobie, że to było tak, że kolega Patyk, złodziej, razem z innymi kolegami, specjaliści od wozów luksusowych, namierzyli luksusowe. Nie, oni nie mogli namierzyć, bo tak to by wiedzieli, że to jest samochód komendanta. Oni sobie szli sobie przez przypadek uzbrojeni sobie szli ulicą, nagle patrzą, fantastyczny Luksusowy Daewoo Espero, jak go nie wziąć?
No, szkoda byłoby.
No i podejśli. <laughs> Podejśli. Akurat tam siedział Papała, wymierzyli, zastrzelili. Byli tak zdziwieni, że wymierzając w głowę zastrzelili człowieka, że potem uciekli i nie kradnąc tego luksusowego wozu.
Partacze. Partacze, no jak można nie ukraść?
Partacze, no i najlepsze jest to, że w dodatku głąby straszne, gdyż z akt wynika, że nie pytany o to i w ogóle nie pytany o kwestię Papały, Patyk sam przy okazji zupełnie innego śledztwa się przyznał, że może coś powiedzieć, bo akurat był w okolicy na temat tego, kogo tam widział. No i tutaj wskazał winnych. No i gdyby tego nie klepnął, to wiesz, no.
Ale wiesz co? Tomek, Tomek, ale to jest wersja, w którą wierzy tylko prokuratura generalna oraz rząd. Nikt więcej, przyglądałem dzisiejsze gazety, tak samo jak ty, nikt więcej to nie wierzy. Sceptyczne są opinie.
Jak to nie wierzy? Wierzy, ja już człowieku
Kto wierzy? Co ty? No przecież to się kupy nie trzyma.
uwierzą tak, że hej, już RMF FM rozmawiał z Mazurem, który oczywiście powiedział, że on nigdy nie miał z tym nic wspólnego, no, radość jego jest wielka. Do tego jeszcze wrócimy na koniec. W każdym razie przełom w śledztwie jest niesamowity. Niesamowity.
Trzeba było tą sprawę, Tomku, przed końcem kadencji posprzątać, bo skądś Tusk pieniądze będzie musiał wziąć.
Brać, tak.
Tak, musi gdzieś pracować.
No, Mazur wpływowy jest. Mazur wpływowy.
Mazur jest wpływowy. Donald odkładał trochę pieniędzy, Donald i jego koledzy. 15 milionów złotych swoim urzędasom dał Donald Tusk, to donosi Super Express. Fakt też nie pozostawia suchej nitki na premierze polskiego rządu, wyliczając, który urzędnik ile dostał pieniędzy w kraju, gdzie jest nędza.
Ale nad tym Gazeta Wyborcza się specjalnie nie zatrzymuje. Natomiast zatrzymuje się, pomstuje w zasadzie nad tym. Wyobraź sobie, że już są takie apteki, gdzie odmawiają sprzedawania środków wczesnoporonnych. Wyobraź sobie, do czego to doszło, że bierze aptekarz, który na przykład jest właścicielem apteki i uznaje, że czegoś nie chce sprzedać. <laughs> Taki cham właściciel. No. Gazeta Wyborcza strasznie nad tym pomstuje.
Wiesz co?
No,
Powiem ci, że będziemy mogli przetestować na ile, bo to jest fundamentalizm w mojej opinii, to, że można narzucić aptekarzowi, że musi sprzedawać coś, z czym jest sprzeczny. Rząd Bawarii, o czym też wszyscy dzisiaj piszą, będzie drukował i publikował Mein Kampf Adolfa Hitlera. Nie tylko w wersji książkowej, ale jako audiobooki w tłumaczeniach.
Będziemy mogli przetestować to na księgarzach, czy wstawią do swoich księgarni.
Ale to nie byłeś do końca rzetelny, bo tam mają być jeszcze komentarze dotyczące Mein Kampf, które podpowiedzą młodym Niemcom, jak czytać Mein Kampf.
Zakazane w Polsce <laughs> Mein Kampf. Co mają myśleć?
<laughs> Jak czytać Mein Kampf, bo podobno jest, wyobraź sobie, że podobno jest wiele mitów na temat Mein Kampf. No i teraz zobaczymy, jak oni odkłamywują te mity. Na przykład może się okazać, że Mein Kampf w ogóle nie było o Żydach.
Nie w ogóle, wcale.
Tak, tak.
Nie, nie.
Ale jest za to radosna wiadomość. O dziwo, przeczytałem to też w Gazecie Wyborczej. Brawo, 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 wydawca się poprawia. Otóż, jak donoszą ostatnie sondaże EBOP-u, między PO a PiS jest remis. PO a PiS, remis. <laughs> Otóż PO 27%, PiS 25%, 2% to jest mniej więcej błąd statystyczny OBOP-u, co mnie też śmieszy, bo znamy dużo większe błędy statystyczne, które się zdarzały różnego rodzaju sondażowniom. Fakt jest taki, że PO a PiS remis.
I nie tylko ty to zauważasz, publicyści, felietoniści Faktu i Super Expressu i Rzeczpospolitej też piszą o tym, że rząd przeszedł do defensywy, czyli rząd już nie atakuje, rząd się broni i ma coraz gorzej, bo tak naprawdę ludzie przejrzeli na oczy. Być może stąd te premie. 15 milionów złotych. Chciałbyś dostawać takie premie?
No chciałbym dostać. Jak kto dostał taką premię dokładnie?
Jezu, prościej byłoby, gdybyś to nie dostał.
Ale to zależy na ilu, bo może wszyscy Polacy razem dostają taką premię na przykład.
Nie, słuchaj, ale dostawali, wiesz, Urban, Jerzy Urban, którego nie lubię, nie szanuję, ale tutaj trudno mu odmówić pewnej trafności spostrzeżenia.
No i co powiedział?
Co powiedział, że on już dawno mówił, że rząd się sam wyżywi.
<laughs>
To prawda, rząd się sam wyżywi.
No bo to jest hopie prawda. Natomiast Gazeta Wyborcza dalej prowadzi swoje kampanie, utyskiwanie nad różnymi paranojami czwartej RP, które jeszcze zostały w naszej błogosławionej trzeciej RP. I otóż Gazeta Wyborcza zauważa, że jest powszechne oburzenie na oszczerce arcybiskupa Życińskiego. Pamiętasz, rozmawialiśmy o tym.
Tak, rozmawialiśmy o tym.
Braun dostał nagrodę Feniksa Stowarzyszenia Wydawców Katolickich za film Eugenika, w którym to filmie Bardzo niepochlebnie się wypowiada na temat Życińskiego. Jego poglądy stawia tam na równi z poglądami eugeników. No i jest powszechne oburzenie. Członkowie kapituły rezygnują, Kościół protestuje. Wszystko przez nagrodę dla Grzegorza Brauna. Cytuję archidiecezję lubelską. Wyrażamy niepokój o spójność wartości Stowarzyszenia Wydawców Katolickich. To biskup Budzik tak powiedział, który jest następcą na Życińskiego i myślę, że jest to właściwy człowiek na właściwym miejscu, następca duchowy, następca instytucjonalny.
Ależ właśnie.
No w każdym razie spodziewam się, że może nastąpić z tego powodu bardzo poważny rozłam w Kościele.
Pytałeś, kto dostał premię, to już ci mówię, po 12,5 tysiąca złotych za skuteczną kampanię wyborczą z pieniędzy z budżetu państwa. Nie wiadomo dlaczego Donald Tusk dał panom Grasiowi i Ostachowiczowi.
Mhm. Nie wiem, która gazeta, bo nie mogę teraz znaleźć tak na szybko, ale słuchaj, okazało się, że wczoraj została podpisana z Rosnieftem kolejna umowa o eksploatację złóż arktycznych, a także złóż w Morzu Czarnym, tym razem pomiędzy Włochami a Rosjanami. I także Włosi, to Włosi, zaraz ci powiem, co to jest za firma, bo ja się na tym tak za bardzo dobrze nie znam. Natomiast Włosi otrzymali 1/3 od Rosnieftu udziału w tych złożach. Kontrakt jest oceniany na 150 miliardów i chyba euro, albo dolarów. Nie wiem, chyba euro.
Euro, euro.
Z czego 2 miliardy na samym początku muszą zainwestować Włosi. Także Rosjanie tutaj dzielą i rządzą, dzielą się rynkiem. Najbardziej wykolegowani się na pewno mogą poczuć Skandynawowie. No i czekam na ich ruch.
Fakt, Tomku, teraz troszkę obyczajowo pojadę. Życie obyczajowe naszych polityków jest bardzo ważne. Publikuję niepublikowane wcześniej SMS-y agenta Tomka i Beaty Sawickiej.
Dawaj, dawaj.
Posłanki, która wzięła łapówkę, tłumacząc później, że była zakochana.
Ale ona mogła być zakochana, wiesz, ale pokochajmy się jak Sawicka z agentem Tomkiem, ale liczmy jak Żydzi.
Ich... <laughs> Których nie było opisanych w Mein Kampfie.
Nie, kochajmy się jak Sawicka, agenta Tomka, ale liczmy na jak Żydzi. Tak powinno brzmieć to nowe porzekadło.
Tak jest. SMS to nie są wyżyny intelektualne. Tomek, nie spodziewaj się po posłance i po agencie jakiś, nie wiem, zimna woda, skoczę do wody, zimna i co?
No nie,
Malutki się zrobi i obciach będzie.
agent, ja rozumiem, że agent się zniżył do poziomu figuranta, tak?
No najwyraźniej.
No ale dawaj, dawaj, dawaj.
Zimna woda, skoczę do wody, zimna i co? Malutki się zrobi i obciach będzie. To tak.
A nie wiem o kim, to o jakimś polityku na pewno.
Tak.
No i co? Poczekaj. Działasz normalnie tak, że nie wiem. Jak do mnie dzwonisz, zaraz mi się humor poprawia. A kto to mówi? A to Beata Sawicka, tak.
To Beata Sawicka. Jak cię zobaczę, ostatnie soki z ciebie wyduszę. To odpowiada agent Tomek i dodaje, że nie ma ciebie, komu mam śpiewać.
Agent Tomek, agent Tomek. Ostatnie soki. Oj, dawaj jeszcze, no co, weź.
Śpij, Beatko, śpij, misiu, lulaj.
Tak.
Ja ci powiem, że jak ktoś by mi dał 100 tysięcy złotych, tak to tyle tam było?
No.
No, to ja bym nawet przyjmował takie SMS-y. Nawet bym na nie odpisywał.
Człowieku.
Śpij, lulaj. Masz 100 tysięcy.
Ja ci powiem, że jest jeszcze gorzej, dlatego że są ludzie, którzy na przykład za taką korespondencję płacą. Tam 4,50 za SMS, wiesz, są takie oferty, nie? <laughs>
<laughs> Może to powinniśmy podpowiedzieć w przyszłości. Gdybyście panowie ze służb specjalnych planowali takie akcje, to korzystajcie z płatnych SMS-ów. Nadzwyczajnych.
Ja zejdę z tego twojego niewysokiego poziomu <laughs> przed momentem i wejdę na poziom wyższy.
Och,
Nasz dziennik publikuje rozmowę z księdzem Tadeuszem Rydzykiem, ojcem dyrektorem, na temat marszu, na temat przekłamań dotyczących marszu sobotniego o wolne media. Tak jak mówiłeś, ty oceniłeś to na jakieś tam kilkaset tysięcy osób.
<laughs> tak oceniłem.
Tutaj jest spokojniejsza ocena, ale też powyżej 100 tysięcy. Jest to największa demonstracja, czyli Rydzykowi udało się mimo wszystko pobić rekord Marszu Niepodległości. No i dobrze, czym większe demonstracje przeciwko Tuskowi, tym lepiej. Natomiast ojciec Rydzyk, zresztą wypowiadający się w sposób, jak to on, bardzo stanowczy, ale kulturalny, daje taką informację, że będą następne marsze. Zgadnij kiedy. Kiedy obstawiasz?
Obstawiam następne marsze będą.
Ale tego nie ma w tekście, ja tylko tak pokombinujmy sobie.
Obstawiam 3 maja, obstawiam święto flagi, czyli drugi.
Nie, tam źle kombinujesz.
Nie, źle kombinuję, być może.
Źle kombinujesz, no.
Euro 2012, aż się prosi.
A to już zapowiadali. Euro 2012 w ogóle przebiegnie pod znakiem protestów społecznych, jeżeli komukolwiek uda się wejść na stadion okupowany przez dżentelmenów, którym nie zapłacono za budowę tych stadionów. Jeżeli komuś się uda dojechać, na razie ze wszystkiej, całej infrastruktury, Tomku, drogowo-kolejowej, podróżniczej, tak naprawdę gotowy jest tylko, ale jeszcze nie otwarty dworzec Warszawa Stadion.
No. Będąc w tym klimacie jeszcze poważnym, Gazeta Polska codziennie złapała znowu na kłamstwie Kopaczową. W zasadzie to <laughs> robi się bardzo, bardzo łatwy sport, złapać Kopacz na kłamstwie.
No to nie jest wielka sztuka, no błagam cię, to tak samo jak, wiesz,
<laughs> Tak. Kopacz powiedziała, że jak była 13 kwietnia 2010 na naradzie u premiera Rosji, tłumacząc się z tego powodu, że nie protestowała, gdy Tatiana Anodina zrezygnowała z pomocy międzynarodowych ekspertów, powiedziała, że ona tam była tylko jako opiekunka rodzin. Matko Boska. <laughs> No, a poza tym nie była jedynym przedstawicielem rządu. Otóż okazało się, że na pewno nie pojechała jako opiekunka, bo o czym mówimy, przecież ona tam jako patolog pojechała i jako dopilnowywać.
no nie, to Tomek,
To jest jedna rzecz.
żadne słowo tej pani w sprawie Smoleńska nie jest prawdą.
Tak, ale druga, że była jedynym przedstawicielem rządu, bo drugi to był Klich, który był przedstawicielem tej komisji do badania wypadków lotniczych. Także trudno go nazwać przedstawicielem rządu w ówczesnym czasie.
Myślę, Tomku, że źle to wszystko oceniasz, dlatego że nie będzie dużym nadużyciem, jeżeli powiem, że tak naprawdę w planach Tuska było utworzenie tutaj czegoś na kształt w Polsce republiki o dużym poziomie autonomii, ale jednak która byłaby częścią Rosji.
Nasz dziennik z kolei donosi o tym, że Trybunał osądzi Węgrów. No, wiedziałem, że się do dupy będą Węgrom dobierać. Bruksela skierowała wczoraj sprawę przeciwko Węgrom do Trybunału Unii Europejskiej o naruszenie przepisów w kwestiach ochrony danych osobowych oraz wieku emerytalnego sędziów.
Sędziów.
Tak, no bo tam chodziło o podwyższenie wieku emerytalnego sędziów.
Tak, już pamiętam.
No i teraz będą ich sądzić. Być może nawet osądzą i skażą. I się na pewno Węgry przejmą. <laughs> Natomiast jest jeszcze inny klimat, bo jest prowadzona gra, o czym pisze Gazeta Polska. Codzienna jest prowadzona gra przez Brukselę tego typu, że chcą z Funduszu Spójności zabrać takim krajom jak Polska Niemcy mają mniej płacić, Francuzi mają mniej płacić, Polacy mają mniej dostać, ale za to więcej dostać mają Węgrzy. Więc my powinniśmy w tej chwili tak naprawdę się pokłócić z Węgrami.
Wiesz,
I być może nawet Tusk się pokłóci. Nigdy nie wiadomo.
Węgrzy mają prezydenta, my mamy substytut prezydenta w najlepszym razie. Rzeczpospolita, właściwie godne polecenia są tylko postulaty Rzeczpospolitej na pierwszej stronie, wyjątkowo bez zdjęcia. Rzeczpospolita podsumowuje wszystkie słowa Donalda Tuska, nie tylko zresztą poprzednich rządów też, na temat Polski cyfrowej, e-administracji.
No i to zacytuj coś.
I <laughs> łatwo nam przychodzą nowocześnie brzmiące zwroty. Cyfrowa Polska i administracja, Polska 2.0. Politycy pięknie mówią o wizjach.
A jakie tutaj były postulaty Rzeczpospolitej? Zaostrzenie kar za kradzież własności intelektualnej.
No dobrze. Natomiast prawdą jest, że jeśli chodzi o cyfryzację Polski, nic się tu nie zmieniło. Mieliśmy, przypomnę, te wszystkie deklaracje, które padały po drodze, ja się tym zajmowałem od bardzo dawna. Mieliśmy mieć elektroniczne dowody osobiste, wszystko miało być łatwe, mieliśmy mieć internet.
Ale wiesz co, Paweł, ja myślę, że ja bym tym się specjalnie nie martwił.
Ty, ale na własne uszy, oczy mi patrząc, Hanna Gronkiewicz-Waltz mówiła, że jak zostaniemy w Warszawie wszyscy przyjezdni, to internet tu będzie za darmo. Co oczywiście było gówno prawda i nikt w to jej nie wierzył. Natomiast no nic się z tym nie dzieje, nie ma internetu.
Natomiast ja bym się tym brakiem cyfryzacji bym się specjalnie nie martwił, bo przy tym rządzie, jeżeli by była ta cyfryzacja za duża, to by był dopiero powód do zmartwienia. Jeszcze dwie informacje.
I jeden wierszyk to ode mnie.
Dobra, to ci wierszyk, to ja powiem dwie informacje, ty dawaj wierszyk.
Wierszyk, tak.
A pierwsza informacja to jest taka, został w wyborach francuskich wygrała prawica, <laughs> prawica Sarkozy. No i został ten lewak, nie pamiętam jak on się tam nazywa, brzmi jak Allende, coś takiego, nie?
Tak.
Tak, albo jak Agnieszka Holland, coś takiego. No, widać może jakiś trzon nazwiska ten sam gdzieś tam wyrasta z jakiegoś jednego miejsca. No i Sarkozy bardzo liczył na to, że Marine Le Pen go poprze. Okazało się, że nie. Okazało się, że nie, że prawica, jedyna prawica francuska jednak woli poprzeć lewaka, po to tylko, żeby Sarkozy... Także marnie to widzę,
Marnie to też Sarkozy.
panie Mikołaju Sarkozy. Marnie to widzę.
Nie wiem, czy pamiętasz, że Sarkozy wydał taki dekret prezydencki jeszcze na samym początku, bo były takie laleczki, można było kupić we Francji, laleczki voodoo. Była podobizna Sarkoziego i zestaw 12 szpilek, można było go tam przykuwać. Widać, były skuteczne, <laughs> skoro ma teraz takie problemy. Natomiast kogoś tam skazał.
Za te laleczki?
Państwo francuskie tak, za sprzedaż i za...
Ale skazał, czy po prostu wzięli kogoś, zrobili kogoś innego laleczkę i tak...
Nie. Nie bawili się w wudu, tylko ku mojemu bezbrzeżnemu zdumieniu, tylko dwa państwa na świecie potrafią tak robić.
Albo kurę.
Sarkozy uwierzył w wudu i powiedział, że sprzedawanie lalek będzie nawoływaniem do przemocy.
Aha, no brawo.
Wobec prezydenta New Age, New Age.
New Age w końcu.
No rząd chiński powiedział Dalaj Lamie, że może się odrodzić tylko tam, gdzie wskaże mu Komunistyczna Partia Chin i tylko w tym momencie, w którym oni mu pozwolą.
New Age. <laughs> Wierszyk.
Wierszyk. Tutaj w fakcie jest taka przecudnej urody niewiasta, nie do końca ubrana, która czarująco spoglądając w stronę czytelnika, w tym wypadku Donalda Tuska, bo ten cały wierszyk jest inwokacją do Donalda Tuska, mówi: zagram z tobą w tenisa, haratnę w gałę, będę grzeczna i słodka, serce oddam całe, powiem wszystkim, jak kochasz cały kraj, tylko proszę, nagrodę mi daj.
A nagrodę, tak? Za cycki.
Nagrody.
Za cycki na pewno.
Za cokolwiek, no za co dostał grać, za nagrodę, nie wiem.
Za cycki, za różowe gacie.
No fajnie, no to jest bardzo dobre kryterium.
Fajnie. Ładna babka. Tak.
I myślę, że ona dostanie od Tuska nagrodę.
No to ostatnia informacja, którą, że tak powiem, chciałbym podsumować w szczególny sposób. Wiesz, pamiętasz, jak się nazywa ten prokurator, który podał wczoraj o przełomowym śledztwie u Papały?
Nie, nie pamiętam, zbiję się w pierś, przykro mi, nie pamiętam. Wiecie.
Schubert.
Schubert.
Schubert. Ja sobie pomyślałem, <laughs> właśnie ten sam klimat.
Schubert jak Rudi Schubert?
I wyobraź sobie, że pomyślałem sobie, że w zasadzie szkoda, że nie Rudi Schubert, ale możemy pojechać Rudim Schubertem. Otóż ja przewiduję teraz tak, jadąc Schubertem, do Rudiego Schuberta jeszcze dojdę. Nadchodzi Euro 2012. Okęcie. Edward Mazur przylatuje do Polski. Wita go delegacja Tuska z przeprosinami. Obok bardzo ładne hostessy z kwiatami. Edward Mazur zadowolony. W kieszeni bilet na 3 polskie mecze. Mecz otwarcia, mecz ostatniej szansy i mecz o pietruszkę. No ale chcę się upewnić, że jest wszystko w porządku, więc zadaję pytanie odnośnie tego, czy społeczeństwo przekonane, że on jest niewinny i odnośnie tego, czy już nastąpiły odpowiednie rozliczenia z politykami oraz dziennikarzami, którą tą rzecz mają nagłosić. I pyta to w swój specyficzny sposób. Krowy napojone? Yeah!
Świnie nakarmione? Yeah! Chodźmy na klepisko, zatańczymy disco, disco, Mazura, Mazura disco, disco, Mazura, Mazura disco, disco, Mazura, Mazura disco, disco, Mazura, Mazura disco. Pa, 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 pa. <laughs>